Siemeczko, z tej strony Lis 999, a to jest już drugi odcinek Minecrafta tutaj, kwadratowych metropolii i trochę się zmieniło, bo dzisiaj już jest piątek, nie, Jezu, jaki piątek, dzisiaj już jest niedziela, jest już po nagraniu, wiecie, znaczy, bo jest już, no, od początku to powiem dobrze, wiecie o co chodzi, jest niedziela. A w niedzielę zapowiedziałem wam live i będzie live o 20, a teraz mamy 15:09 i nagrywam odcinek, który zobaczycie pewnie około 17. I co się zmieniło na serwerze, od razu powiem, bo zmieniło się to, że jest już pan Burza, on już coś tam sobie jakieś odcinki nagrał. Będzie Poseidon, tylko czekam, aż wbije na kompa, bo na razie mu się nie chciało. I my dzisiaj będziemy się przenosić do naszych gór kochanych. Bo tutaj mieszkamy w jakiejś lepiance, a my nie chcemy mieszkać w lepiance. I nie mamy jedzenia, ja bym chciał mieć jedzenie. I nie wiem, gdzie pan Burza się osiedlił, bo wiem gdzie... Wiem, że on gdzieś... Proszę świeczkę. Wiem, że on gdzieś się osiedlił tutaj przy tej górze fajnej. On się zrobił podobno jakąś sobie lepiankę. Ale tego nie widzę. Mam bambus? Nie mam bambus. Czemu myślałem, że mam bambus? Nie wiem. Pan Burza ma już jakiś tam enchanting czy coś takiego, więc myślę, że przydałoby się znaleźć jego dom i przy okazji go pokazać. Chociaż nie. Ja was trochę spoileruję, bo on jeszcze nie wstawiał żadnego odcinka. O kurde. O, ale tam chyba mieszka. Tam. Zaraz to zobaczymy, ale na razie wejdziemy sobie tutaj na naszą górę. Bo ja bym tutaj obok tej rzeki chciał się jakoś osiedlić. Zaraz to wykopiemy. Ja myślę... O kurczę, jakaś kopalnia. Chyba nic ciekawego nie ma. W sensie pewnie jest coś, ale to potem sobie ogarniemy. Na live'iku. Bo dzisiaj o 19:30 zakładam, może nawet wcześniej lub trochę później. Będzie live z Fortnite'a, gdzie będziemy patrzeć na event. Bo to będzie coś, przynajmniej tak zakładam, jak to będzie nic, to odinstaluję grę. No, ale podobno to ma być jakiś fajny event, więc ja chętnie przyjdę, zobaczę. Jak będzie niefajny, to się pośmieję z Epic Games. Wiecie, o co chodzi. Pewnie posiedzimy przez cały event, a potem przyjdziemy na klocki. Tak jak wam mówiłem. I chciałbym zobaczyć, tak jakby tutaj nie ma takiej... Bo nie wiem, czy ja bym chciał tak w górze, bo w górze jest fajnie, bo można wszystko robić. Myślę, że albo tutaj, albo tutaj domek. Albo tu. Nie, bo tu nie ma kamienia. Ale jest węgiel. Wykopmy węgiel.
Kurczę. Szybki węgiel. Dwa węgla, z tego można zrobić więcej pochodni. Okej, teraz tak. Powiedzmy, żeby... Myślę, że tu jest fajna miejscówka. Chociaż nie bardziej tam w rogu. Dobra, tutaj. Tutaj będzie gituwa. Patrzcie, tutaj tak. Tutaj, no pięknie to i tu byśmy sobie... Dobra, już mamy. Mam plan na to. Tutaj bym port dupnął taki tutaj, siup, siup i tutaj jakiś statek może nawet. Ale na razie to zbudujmy dom. W sensie wkopmy się tu w ziemię. Wykopmy to. Postawmy tu to. O, okej. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Siup. Tylko jedzenia nie mam, to jest duży problem. Teraz już chyba nic nie zabiję. No niestety. Pyk. Na razie to wykopiemy, wiecie, sobie takie podstawowe pomieszczonko. Myślę, że tak 5 na 5. Max 10 na 10. Myślę, że takie pomieszczonko wystarczy. Na pewno będę chciał tu iść w piwnicę. Jeszcze to trzeba. Dobra, to tyle mogę wykopać. Mogę jeden tylko. Mogę dwa, no dobra. Postawmy tu od razu to. Myślę, że jak zawsze, czyli crafting w podłodze, piecyk tu, skrzynka tu. I tutaj to powiększamy. Siup. Teraz tak, przejście do piwnicy na pewno będzie, wiecie, takie... No to takie zrobione z magma bloków i tych innych. Wiecie, to że będzie mnie podnosiło i opadało. Z wodą. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Tylko gdzie one by mogły być? Potrzebuję tak, 3 kratek. To jest takie, które były drzwi. Zróbmy drzwi. Kurde. Ktoś do mnie pisze na Discordzie teraz w ogóle. A tak może? O. Tak jest ładniej chyba. Dobra, to jest tak samo po prostu.
Ja bym chciał tak bardziej w środku te drzwi. O. Okej. Tylko szybko sobie sprawdzę, kto mi na Discordzie pisze. Bo może to być Poseidon. A może to być jakiś random. Albo powiadomienie, że ktoś wbił na mój serwer Discord, który macie w opisie. I to był jakiś random. Okej. To nic ważnego. Okej, to teraz jak mamy drzwi, to myślę, że tutaj na przykład siu. Nie, to bardziej tutaj. I tutaj. Bo zrobić te przejścia, to by było coś. Okej. To tak tutaj. Pokój na 3 wykopać. Jeszcze takie, wiecie, taką jakby... No takie coś. Gdzie mam crafting? Tu mam crafting. Zrobimy ten styl hobbita. Do kolejnych przejść. Pięknie. Okej. No i pięknie węgielek. Tego potrzebowaliśmy. Myślę, że jak na razie nie jest źle. Tylko przydałoby się więcej drewna. Coś tu słyszałem chyba. Kurczę no. Nie lubię tak nocy. Jeszcze wbiłem tak, że się noc zaczynała. Mógłbym się przejść do domu burzy. To się tak przejdę i zobaczę, czy ma łóżko. Bo jak ma łóżko, to ja bym się tam przespał chętnie. Bo on gdzieś tu ma, gdzie jest tak oświetlone. Albo jedzenie ma. Jak ma jedzenie, to pożyczę. Ma tu kwiatki, ma krowy. Ma trzciny. Nie mówcie mu, ale sobie jedną ukradnę. Ale gdzie on ma jakąś chatę? Czy on nie ma chaty? Czy on zrobił... No nie, no na pewno gdzieś ma chatę. Dobra, właśnie w niego zwątpiłem w niego, nie? Że on ma gdzieś chatę. Ale na pewno gdzieś przy krowach. Bo nie robiłby tego tak daleko. Całą wyspę oświetlił.
Ile on ma krów? 3. Czy on się obrazi, jak jedną... 4 ma. Czy on by się obraził, jakbym mu jedną zabił? Czy to jest jego chata? Dobra, oczywiście nic nie ukradniemy. Chyba, że ma jedzenie. No diament. O, ma kilofek. O kurczę. 2 dni mnie nie ma. Enchanting ma jakaś kopalnia. No dobra, dobra. A ja bym chciał podwalić mu rybę. A dobra, to... Jezus Maria. Nie widzieliście tego debilizmu. No po prostu... Damy mu za to kobla i to. O. Tylko patyki mi oddaje go. No dobra, kurczę, on tutaj już się rozwinął. Ale czy on ma łóżko? Albo wełnę? I tak nie ma łóżka. Więc nic mi nie dała ta podróż. Daleka. Ale ma farmę. No niestety. Za to mamy trzcinę. Mam nadzieję, że to był dobry deal. Dałem mu kobla za jego rybkę. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Okej, robimy nasz piękny domek w stylu Hobbit. Dalej. I zróbmy jeszcze tak. Mamy patyki. Zróbmy po pierwsze coś tą klapę taką. Kurde, tylko ona jest brzydka, to nie, nie, nie. Będziemy potrzebowali zrobić tą klapę z innego drewna. Na razie zróbmy kilof. Szybkie tutaj węgle. Kopane. Tylko nie chcę mi się całego węgla kopać, chociaż dobra. Już wykopę cały węgiel, bo węgiel się przyda. I w ogóle możecie wbić też na kanał Pana Burzy oczywiście, jeśli chcecie. Kurczę, lag był malutki. Ja zrobił tak, bym przepalił stone'a. Przepal mi to stone'a. Bo ja bym sobie tutaj zostawił tego stone'a. Zamieniłbym wszystko na stone'a. Albo nie, na tego stone'a takiego. Tego przepalonego, przepalonego stone'a. Daj mi jeszcze tego. Z 9.
8, 9, 10, okej. Okej, daj mi to. Siup i patrzcie, robimy drugi piec. Robimy tak, pyk i teraz przepal... Ale jestem mądry. Jestem mistrzem tej gry. Wsadźmy tu jakieś niepotrzebne rzeczy jak na razie. Dobra. Też nie przydałyby mi się oświeczka. Tu jest. Postawiłbym sobie tutaj, żeby nic mi tu nie wchodziło. Teraz tak, siup. Siup. I patrzcie. Tylko teraz tak, czy ja to mogę przerobić? Sprawdźmy. Pyk, pyk. I czy to mogę przerobić na płytki? Pięknie. Bo przecież to by mi... Miliony by mnie to kosztowało. Jakbym musiał, wiecie, stawiać całe. Okej. No i pięknie. Siup, kolejne dwa stone'a. I tu wsadzane. I robimy. Robimy to. Jak na razie z tego cała sama podłoga, bo tyle jeszcze nie mam, żeby mi na wszystko było stać. Myślę, że przepalimy kobla. I teraz jest ranek, więc można pójść po jakieś jedzenko. Kobel tu się przepala, tu się to przepala. Siup. Pół płytki zrobione. Kurczę, tutaj nie. I będziemy potrzebowali też bloków. Tu potrzebujemy bloku. Dobra, okej. Siup. Teraz tak, tu jeszcze potrzebujemy bloku. Tu potrzebujemy bloku. I zamiast tego potrzebujemy bloku. I git. Reszta potrzebujemy pół bloki. Pięknie to wygląda jak na razie. I to trzeba zamienić na zwykłego kobla. Dobrze jest. Pyk, jeszcze wyjmijmy jeden. Żeby tu się przepaliło trzy. Kurczę. Myk. Myk, myk. Pyk, pyk, pyk. Kurczę.
Okej. Dawaj mi trzeci. Tu mi daj dwa od razu. Siup, siup. Okej, tu jest git. No i pięknie, kurde. Piękniutko. Tutaj będzie trzeba zrobić korytarze w dół. Na początku na drabinki. No i myślę, że jest git. To można wyciągnąć, żeby się nie przepaliło. No i wkładamy to tu. I można się pożegnać. 16 minut, nowy domek. Niestety nadal jestem Aleksem. Więc ja byłem Lis 999, tamtego pożegnania już nie ma, po prostu elo.